Young son of man, get the cash when I can. Got a pint for the low in the bag and them sands. Lo-fi shout it, coming down.
Przedstawię wam dzisiaj event Garmory ogłosiła. Odbieramy sobie na pierwszy początek z tego, a ja już odebrałem przed odcinkiem, znaczy wchodzicie sobie w aktualności, już u mnie to nie wyświetla się, odbieracie sobie taki teleport na mapę eventowo i takie jajko z kalendarza, co nie, to jest ten waluta, no. Mamy ogólnie dostęp do lokacji wtorek, wyjście to u jakiegoś Marka, nie wiem, nie będę czytał, bo nie umiem wypowiedzieć to.
Ty nie potrafisz normalnie rozmawiać?
Koniec wydarzenia mamy do 28 kwietnia. Dostępność sklepów mamy oczywiście też po wydarzeniu, ale do 5 kwietnia w Karkachanu jakiegoś, nie wiem co, kto to jest, nie będę czytał, bo nie umiem też wypowiedzieć.
Ty kurwa debil jesteś.
Dodatkowy teleport mamy w oknie, czyli ten, co wam dziś teraz pokazywałem, to co nie mogę wam pokazać, ale... Znaczy to, co nie mogę odebrać z aktualności, znaczy pojebało mi się, sorry. Herosi, to mamy ich 5, mamy różne przedziały. Teraz wam pokażę, jak oni wyglądają. Znaczy jeszcze przed tymi herosami pokażę wam elitę. To jest ta elita, jakiś zajączek. Tutaj loty. No i te herosi. Herosów mamy tych, jak mówiłem, 5 po różnych przedziałach. Tancerza, wojownika, paladyna, maga, łowca. I tutaj mamy ogólnie jeszcze dostępność. No to ich możemy zobaczyć bez ograniczenia poziomowego. Zdobycze to unikalne przedmioty, znaczy te zwykłe, nie? Elita trójka to tak samo, dostęp mamy też na mapce eventowej, to musimy przejść do jakiegoś, z tego co pamiętam, przejścia, nie, jeszcze nie wchodziłem, ale to tak raczej na oko mówię, tak jak zawsze Garmory ogłasza to i robi. Wymagania, no to 40 poziom musimy, żeby zabić minimalnie poziom tą E3. Liczba poziomów trudności, czyli tak jak zwykle 3, walki też, tak jak zwykle raz na danym poziomie trudności. Pokonania też raz dziennie. No chyba że jak zwykle ekipa Garmory da jakieś tam takie, nie wiem, jakieś walutę, żeby sobie użyć, to możemy parę razy. Jakiś jest reset instalacji, to nie wiem, co to jest. Jeszcze nie obczajałem tak. Zdobycze, no to w rzemiośle jakimś możemy to zrobić. Dodatkowe informacje to mamy, że jak walkę zakończymy remisem lub ucieczką, to skutkuje nam to utraceniem szansy na pokonanie potwora na danym poziomie trudności. Ale tego nie wiem, bo jeszcze nie próbowałem tego robić i w ogóle. Wy tylko będziecie widzieć, można powiedzieć, ćwiartkę tego. Ja to ogólnie później dam wam link, albo w ogóle możecie sobie wejść na główną stronę, nie? Wpisajcie sobie tą stronkę, jak chcecie.
No spokojnie, no wchodzicie sobie po prostu w ten dział, nie? A herosów to sobie wpisujecie po prostu herosi Wielkanoc 2025 Margonem i macie. Co tu jeszcze mogę wam powiedzieć na ten temat? Mamy loterię, oczywiście. Waluty możemy mieć najwięcej 46. No chyba, że jak loterię mamy, no to więcej możemy to zdobyć. No chyba, że jest jakieś wymaganie na to, to nie wiem. No i to chyba tyle z tego, nie? W niedzielę albo w sobotę zapraszam was na mojego live'a. Też jeszcze wspomnę ogólnie. Mamy tu jakieś takie fabularne te questy, nie? Już od razu dodane. Questy dodają tak jak zwykle, codziennie w porannych godzinach, tylko bez niedzieli. Tutaj już widać, gracze polotały sobie dzisiejszego dnia jakiś. O, widzę już chłop jakoś legę z lotą. No to już widzę, już jest sobie to granie, nie? Jakieś fajne te. W ogóle podobają mi się te skiny, takie trochę śmieszne są, nie powiem, że nie. No i co jeszcze mogę wspomnieć? Zapraszam was na serwer Discord, tylko on jest jeszcze nieulepszany na Nitrze. Będę musiał sobie to ogarnąć, ale to na chwilę obecną bez tego będzie. Najwyżej będę wam co 5 dni wysyłał kolejny link, bo po tygodniu on się resetuje i wygasa. Ja sobie te jajko odebrałem z tego kalendarza. Wszystko sobie podbierałem. Informacje będziecie mieli na Discordzie, ja informuję cały czas, dlatego założyłem Discorda. No i chyba tyle, dzisiaj wstawiam odcinek. No jest dzisiaj 10, to raczej za jakieś pół godziny wejdzie, albo za godzinkę, bo jest 20:31. Dobra, to by było na tyle. Siemano.